Dostrzeż siebie w opisie męki Chrystusa. Dzisiejszą niedzielę Kościół daje nam do rozważania dwie sceny z Ewangelii. Pierwsza to uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy, druga to opis męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. W pierwszej tłumy kładą swe płaszcze przed Jezusem i wołają: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie. W drugiej zaś widzimy Judasza, który zdradza Chrystusa, Piotra, który się go zapiera, tłumy, które go oskarżają i wołają: ukrzyżuj, ukrzyżuj go. Możemy się zastanawiać i dziwić temu, jak można tak szybko przejść z towarzyszenia Bogu, z trwania przy Nim, z uwielbiania do odrzucenia, zaparcia, zdrady. A jednak nasze życie wielokrotnie wygląda tak samo. Z radością trwamy przy Bogu, śpiewamy Mu Hosanna, ale gdy przychodzi próba, tak łatwo się odwracamy. Zabijamy Jezusa naszą niewiernością, naszymi grzechami. Dobrze jest dostrzec siebie w tych scenach z opisu męki pańskiej. Albowiem, jak czytamy w Piśmie Świętym, Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Aby uświadomić sobie zbawcze owoce męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, muszę dostrzec w sobie grzesznika, za którym Jezus wstawia się: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Taka jest prawda o nas i ją trzeba przyjąć. Nasze życie to nie tylko radosne hosanna, ale też krzyżowanie Chrystusa. Ale dobra nowina jest taka, że Bóg kocha grzesznika. On pragnie naszego zbawienia. Niech ten nadchodzący tydzień, w którym przeżywać będziemy misterium naszego zbawienia, będzie dla nas czasem nawrócenia, przyznania się do swojej słabości, grzeszności, otwarcia się na Boga, na Jego miłosierdzie w sakramencie pokuty i pojednania i przylgnięcia do Niego, przylgnięcia do Chrystusa ukrzyżowanego, umęczonego, byśmy mieli udział w Jego zbawczym zmartwychwstaniu.